Fit and Jump, Beli Opole Kobiece Centrum Rozwoju oraz Wrestlingowym Szlakiem przedstawiają.
Witam serdecznie w kolejnym programie Wrestlingowym Szlakiem. Dzisiaj dla Was jesteśmy w Opolu, w Beli Opole, Kobiece Centrum Fitnessu, na którym Federacja Maniac Zone Wrestling przejdzie przez, będzie się wydawało, łatwy trening, ale prawdopodobnie będzie inaczej. Serdecznie zapraszam.
W sobotnie przedpołudnie osoby związane z federacją Maniac Zone Wrestling udały się do Opola na trening, który pozwolił im podnieść umiejętności nie tylko ringowe, ale także kondycyjne. Trening odbył się w centrum treningowym Fit and Jump Opole. Podczas blisko półtora godzinnych zajęć każdy z obecnych dał z siebie 100%.
Z nami jak zwykle specjalny gość Jędruś Polish Hammer Bułecka. Jędruś, kurczę, ostatnio byliśmy w Opawie i nagle gdzie my jesteśmy? Znaleźliśmy się w Beli Opole, w Kobiecym Centrum Rozwoju. Gdzie ty mnie przywiozłeś?
<laughs> No widzisz, zawsze mówią, że brakuje kobiet w wrestlingu, to co? Poszliśmy tam, gdzie jest najwięcej kobiet. No w końcu wzięliśmy się za siebie, żeby trochę nabrać prędkości, nabrać rozruchu tutaj, żeby to, co prezentujemy w ringu, było szybsze, lepsze i sprawniejsze. Dlatego to miejsce jest genialnym miejscem pod tym względem. Trening był naprawdę super. Widzimy, ile nam jeszcze brakuje, żeby ta prędkość była na maksimum i do tego dążymy. Super, ja się cieszę, że tutaj tyle osób właśnie z MZW przyszło, że mogliśmy tutaj trenować. Z tego powodu, że też jakby oni zobaczyli trochę inny rodzaj treningu. Teraz dążymy do tego, żeby współpracować z innymi ośrodkami, właśnie też takimi ośrodkami typowo sportowymi, typowo nastawionymi właśnie na ćwiczenia kondycyjne.
Jumping Frog Fitness to wysiłek fizyczny połączony z świetną zabawą. Dzięki różnorodności kroków zumby, kickboxingu, tańca, aerobiku, tabaty, stepu, crossfitnessu oraz stretchingu połączonych z energetyczną muzyką, trening powoduje pobudzenie wszystkich mięśni w naszym ciele, a w szczególności wewnętrznych mięśni, brzucha oraz ud, które podczas zwykłego fitnessu lub aerobiku bardzo ciężko wprawić w ruch.
Dziewczyny, przed chwilą przeprowadziliście wspaniały, ciężki trening dla Federacji, dla zawodników Maniac Zone Wrestling. Na razie opiszcie, jak się chłopaki sprawdziły.
Ja myślę, że jak na pierwszy raz dali sobie świetnie radę. Dzielnie walczyli. No, jesteśmy bardzo zadowolone.
Może koleżanka też powie, bo jakby drugą część przeprowadziła, czy po tej drugiej części już można było zauważyć lekkie zmęczenie?
Tak właśnie chodzi też o to, żeby środek już był taki maksymalny. Na początku rozgrzewka, potem mocno ostre cardio i też widzimy, że już później osoby wiedzą, o co chodzi, jak mają pracować, jednak to jest inna technika I jest dobra zabawa i dużo spalonych kalorii na pewno też.
Inna dziedzina sportu, więc pracują zupełnie inne mięśnie, prawda?
Tak.
W trakcie serii ćwiczeń, które trwają minimum 55 minut, podnosimy tętno, żywimy ciało, spalamy tkankę tłuszczową, ćwiczymy koordynację ruchową, wyrabiamy kondycję oraz produkujemy maksymalną ilość endorfin, dzięki którym czujemy się lepiej.
No i co, generalnie moje odczucia jako pierwsze, moje takie zajęcia są bardzo pozytywne. Myślę, że u nas też się pojawią takie trampoliny, więc no, na pewno polecam dla wszystkich, którzy i tu kieruję słowa do Was. Polecam dla wszystkich Fit and Jump w Opole.
Pierwsze zabija brzuch.
Brzuch jest zabity, nogi napompowane. No generalnie cała góra ciała też się ruszała, jednak to były takie typowo ćwiczenia, można to nazwać intensywne. No co, że tak powiem, pompa na nogach jest, <laughs> brzuch także jest mega spięty, więc no generalnie są to bardzo dobre ćwiczenia.
Porównywalnie zastępujemy nimi dwugodzinny jogging i wykonujemy 1500 standardowych brzuszków, więc jeśli te dwie aktywności fizyczne nie są dla Ciebie przyjemne, możesz zastąpić je właśnie jumping fitnessem, który jest ekstremalnym wysiłkiem, ale również świetną rozrywką z dawką dobrego humoru.
Moim zdaniem taki trening bardzo dobrze wpływa na rozwój i jest bardzo dobrym cardio, także można wyćwiczyć dobrze ogólnie się, także przyda się i w wrestlingu, i ogólnie.
Trening prowadzony jest na najwyższej jakości trampolinach sportowych, które dzięki swojej innowacyjnej konstrukcji zapewniają bezpieczeństwo i komfort z ich korzystania.
Zdecydowanie nabierzemy tych umiejętności, które są nam potrzebne w tych pierwszych 2-3 minutach walki, które tak naprawdę są najtrudniejsze i najbardziej wymagające od zawodnika, tak? Tak naprawdę po pierwszych 2-3 minutach człowiek ma ochotę w ringu umrzeć, bo są po prostu najcięższe, najszybsze, najbardziej dynamiczne i właśnie tego potrzebujemy. Potrzebujemy tych treningów kondycyjnych, które pomogą nam utrzymać odpowiednie tempo, szczególnie na początku starć.
Jesteś znudzony zwykłym, monotonnym treningiem, z niechęcią oraz zmuszaniem samego siebie do uczęszczania na standardowe zajęcia lub siłownię? Przyjdź do Fit and Jump w Opolu.
Belli Opole, czyli kobiece centrum rozrywki. Nie tylko trampoliny tutaj są prowadzone, ale również pole dance, samoobrona dla kobiet. Głównie klub przeznaczony jest dla kobiet.
Zachęcam wszystkich zainteresowanych zajęciami tutaj w Belli Opole. Dla pań szczególnie, gdyż mam tutaj rury, więc duży rozwój kobiecych części ciała. Dla panów TRX-y, bądź boks, tam samoobrona jest, więc jak najbardziej dużo różnych rzeczy, których nawet na siłowni nie znajdziemy.
Na Facebooku mamy swój fanpage Fit and Jump Opole. Serdecznie zapraszamy. Mamy bardzo dużo filmików, dużo zdjęć. Motywujemy się wzajemnie, także jest naprawdę super.
Przed nami w styczniu gala Maniac Zone Wrestling Champions War 2, podczas której będzie się wiele działo.
To znaczy, że nawiązaliśmy świetną współpracę, to znaczy, że nasze gale właśnie, tak jak powiedziałeś, będą oparte na pięknych, ładnych i jeszcze takich naprawdę wesołych, dobrych dziewczynach, czyli kolejna atrakcja na galę, tak jak mieliśmy na ostatnim Champions War, mieliśmy psychodolsów, teraz będziemy mieli właśnie dziewczyny z Fit and Jump. Słuchajcie, WWE typowe. To, co dla was chcemy przyszykować coś specjalnego. Specjalna gala, która odbędzie się w Głuchołazach. 10 stycznia 2016 rok. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Maniac Zone Wrestling. Dodatkowo atrakcje muzyczne, tak jak wspomnieliśmy, Fit and Jump Opole. Naprawdę będzie się działo. Przyjeżdżajcie. No hej!